Marek Zając, witam serdecznie. Jakie dziedzictwo pozostawia po sobie papież Franciszek? Jaki miał wpływ na losy Kościoła i świata? I jakiego nowego papieża potrzebują Kościół i świat w tych trudnych i niepewnych czasach? O tym porozmawiamy z księdzem kardynałem Grzegorzem Rysiem, arcybiskupem metropolitą łódzkim i członkiem dykasterii do spraw biskupów, współpracownikiem papieża Franciszka, tym, który już wkrótce wybierze jego następcę. To jest specjalne rzymskie wydanie programu Balans Bieli. Jesteśmy w miejscu, w którym dzieje się historia, bo w tym programie chcemy zobaczyć świat w jego prawdziwych barwach i odcieniach. Zaczynamy.
Papież Franciszek był pierwszym papieżem z Ameryki Południowej, pierwszym jezuitą na tym stanowisku i pierwszą głową Kościoła, który na swojego patrona wybrał świętego Franciszka z Asyżu. Na papieża został wybrany trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku. Był dwieście sześćdziesiątym szóstym papieżem. Jego pontyfikat trwał dokładnie dwanaście lat, jeden miesiąc i osiem dni.
Papież Franciszek był papieżem pokoju, bo tyle razy, ile on apelował w ciągu tych dwunastu lat o pokój na świecie, tyle razy, ile mówił o tym, że na naszych oczach rozgrywa się trzecia wojna w kawałkach, to chyba żaden inny papież do tej pory tak dużo o tym nie mówił.
Papieża Franciszka zapamiętamy na pewno jako papieża ludzi ubogich, ludzi wykluczonych, ludzi, którzy no, są na marginesie naszego takiego codziennego życia i potrzebują naszego wsparcia i pomocy.
Można dużo mówić o nadziei, można dużo mówić o miłosierdziu, ale papież Franciszek przemieniał właśnie te wielkie i ważne hasła w konkrety właśnie w postaci tych gestów. Ja na przykład zapamiętam ten moment, kiedy stanął na pustym placu Świętego Piotra i odmawiał modlitwę podczas pandemii. Zapamiętamy go z tych gestów czułości wobec, wobec spotykanych osób.
Papież odbył czterdzieści siedem zagranicznych podróży, w trakcie których odwiedził sześćdziesiąt sześć państw. Czterokrotnie uczestniczył w Światowych Dniach Młodzieży.
The theology to this era.
On potrafił przenieść teologię do współczesnego świata.
So we have to bring one another together, all the people, it doesn't matter their backgrounds, is uh, Jewish, Muslim, Christian, atheist even.
Musimy łączyć ludzi, niezależnie od ich pochodzenia, czy to Żydów, muzułmanów, chrześcijan, ateistów.
So live together.
Chodzi o wspólne życie.
He, so when you encounter with the people, you see really live like Jesus.
On mówił o dialogu spotkania. Nie żył jak prezydent Watykanu, żył naprawdę jak Jezus.
And, and this uh, kind of hope we Beloved.
I takiego papieża się kocha. Papież spotykał się z różnymi, ale w jego podróżach bardzo ważnym aspektem zawsze były, byli migranci, zawsze było zwrócenie uwagi na ubogich, na potrzebujących. Nie patrzenie jakby z góry na tych, którzy może mają jakieś komplikacje życiowe, ale patrzenie na nich z miłością. I myślę, że to jest ta nadzieja chrześcijańska, taka podstawa naszej wiary chrześcijańskiej, która, która jest szalenie ważna. Papież Franciszek prezentował taki kościół z otwartymi ramionami, kościół, który nie odrzucał, a przyjmował.
Za jego pontyfikatu beatyfikowanych zostało tysiąc pięćset czterdzieści jeden osób, a świętymi ogłoszono dziewięćset czterdzieści dwa błogosławionych. Był autorem czterech encyklik. Napisał też między innymi bullę ogłaszającą Rok Święty dwa tysiące dwudziesty piąty.
trzynastego marca dwa tysiące trzynastego roku stoimy na placu Świętego Piotra, mży deszcz i czekamy, aż na główną loggię wyjdzie papież Franciszek. Fratelli e sorelle, buona sera, bracia i siostry, dobry wieczór. Ten dźwięk, te słowa będę pamiętał pewnie do końca życia, ale ksiądz kardynał miał to szczęście spotykać papieża w osobistych okolicznościach. Które z tych spotkań zapadło księdzu kardynałowi szczególnie mocno w pamięć?
Zanim o tym, to powiem, że tamten wieczór też pamiętam, ale bardziej zapamiętałem to, że papież uklęknął i poprosił, żeby się nad nim cały lud zebrany pomodlił, zanim sam udzielił błogosławieństwa. Myślę, że to był niesłychany znak. To dobry wieczór było takim słowem pozdrawiającym wszystkich. Można by je spiąć z tym takim właściwie okrzykiem papieża Franciszka z ostatnich dwóch lat: todos, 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 takim otwarciem dla, dla każdego. Natomiast no, ta postawa takiej pokornej prośby o modlitwę nad nim, potem wzmacniana ciągle tym, tą prośbą, nie zapominajcie modlić się za mnie, <clears throat> to było bardzo piękne.
A to spotkanie osobiste?
Spotkań było trochę. One były osobiste i nieosobiste, bo ja nigdy się nie ośmieliłem papieżowi zawracać głowy jakimiś rzeczami, nie wiem, własnymi. To w ogóle nie wchodzi w grę. To nie, nie, nie ten poziom relacji. Owszem, z tych takich urzędowych to najbardziej zapamiętałem taki moment, kiedy prosiłem go, by się spotkał z uczestnikami oazy trzeciego stopnia, którą prowadziłem w Rzymie. Było nas ze sto trzydzieści osób z oazy rodzin, z domowego kościoła i młodzieży. Trzeci stopień dla tych, co nie są wtajemniczeni w te arkana, jest poświęcony tajemnicy Kościoła, ale te tajemnice Kościoła się czyta przez ludzi. W związku z czym też czyta się Kościół przez osobę Piotra. No i mówiłem do Ojca Świętego, że właściwie nie da się poprowadzić tych rekolekcji bez spotkania z Piotrem. Zresztą ksiądz Blachnicki napisał te rekolekcje specjalnie na Rzym, żeby była możliwa ta, żeby było możliwe to spotkanie z papieżem.
No i Ojciec Święty się zapytał, no to dobrze, to wszystko rozumiem, tylko kiedy, tak? No ja mu powiedziałem, że w, w sierpniu. I on tak popatrzy na mnie, mówi, w sierpniu mam urlop. No to ja mówię, no to, to, to przepraszam. <laughs> Mam urlop w sierpniu, po raz drugi. Ja mówię, ja bardzo przepraszam. Mówi, chodź, poszliśmy do biurka w drugim pomieszczeniu, do jego prywatnego biurka, otworzył kalendarz, zaczął przeglądać sierpień. I ten sierpień był dokładnie cały biały, nie było żadnego wpisu. Mówi, widzisz, że mam urlop. Mówię, widzę i wychodzę już. <laughs> On mówi, wybrał datę, mówi, tu o tej godzinie, tam może być wtedy. Wtedy sobie pomyślałem, że po pierwsze ja się zachowałem dość tak bezczelnie, żeby zabierać temu człowiekowi z urlopu dzień. No, a po drugie pomyślałem sobie o tym, jak jest niesłychanie dyspozycyjny. I potem rzeczywiście było to spotkanie, było przepiękne. Papież dał nam całą godzinę. To też już nie był ten taki czas dla niego najłatwiejszy, bo to spotkanie przybył przywieziony na, na wózku. Chciał mi potem jeden obraz pokazać, to ja sobie wziąłem wózek i pojechałem z Ojcem Świętym po ten obraz. No takie, to było takie z jednej strony no, oficjalne spotkanie to z kawałkiem Kościoła łódzkiego, bardzo ważnym, bo uważam, że ruch Światło Życie to jest bardzo ważny kawałek Kościoła, a ci, którzy w tym ruchu doszli do trzeciego stopnia, to już są ci, którzy chcą gdzieś wejść też w jakąś posługę Kościołowi i tak dalej, więc to naprawdę ważne spotkanie z jakimiś przyszłymi liderami Kościoła, ale miało też taki właśnie już osobisty troszkę wymiar.
Miał ksiądz kardynał wyrzuty sumienia, że zabrał papieżowi jeden dzień w trakcie pontyfikatu. Tych dni było dokładnie cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden. dwanaście lat, jeden miesiąc i osiem dni pontyfikatu. Ale to jest tylko statystyka. Gdyby ten pontyfikat miał ksiądz kardynał zamknąć w jednym cytacie albo w jednym geście, co by to było?
No, w jednym cytacie to trzeba by jednak powiedzieć, że Kościół ma być w permanentnym stanie misji, bo to jest Evangelii Gaudium, to jest jego programowy dokument. No i teraz potem wiele rzeczy z tego wynika, no bo żeby Kościół mógł być w stanie permanentnej misji, to musi być wspólnotą, stąd synodalność, to musi być jakoś wiarygodny, stąd no jednak radykalna postawa wobec nadużyć w Kościele, dość jasne nazywanie zła złem. No jeśli misja, to najpierw kerygmat, i więc wiele rzeczy, które papież mówił.
One się najpierw tłumaczą, no świadectwo. Ta misja to też, on to podkreślał, że ta misja jest atrakcyjnym świadectwem. To chyba też taki bardzo częsty refren, że nie prozelityzm, tylko atrakcyjność świadectwa rozstrzyga. Ja pamiętam takie spotkania w ramach Ad Limina, kiedy pytaliśmy go, polscy biskupi, co robić w takiej sytuacji, nie wiem, ludzie odchodzą z kościoła, młodzież się wypisuje z religii. No i to zawsze mówił właśnie, nie, kochać i świadectwo, kochać i świadectwo.
Nomen est omen, imię to jest znak. Kiedy kardynał Bergoglio wybierał imię Franciszka, wszyscy, a potem potwierdził to sam papież, odnosili to do Franciszka z Asyżu. Jakie są podobieństwa między papieżem z Argentyny i biedaczyną z Asyżu?
No, to moglibyśmy chyba cały osobny program zrobić. Podobieństwa są najpierw w podobieństwie czasowym. To jest
trzynasty wiek jest podobny do początku dwudziestego pierwszego?
tak, parado, paradoksalnie tak, to znaczy ten trzynasty wiek był takim pierwszym wiekiem rozwoju gospodarczego w Europie. Tu jest pewne niepodobieństwo, bo Europa przestała się bić wtedy wewnątrz, tylko eksportowała wojnę na zewnątrz, tak? Jeszcze trwały krucjaty, ale też te krucjaty spowodowały, że Europa ekonomicznie wzrastała, bo dostarczały bogactw ze wschodu. W związku z tym ten trzynasty wiek to jest wiek rozwoju gospodarczego, rozwoju miast. No tu mamy wielkie podobieństwo. My mamy dzisiaj takie ogromne miasta jak, nie wiem, San Paulo, dwadzieścia dwa miliony ludzi, tak? No to nie są te kategorie, ale, ale ten sam obraz miasta, które rośnie nieraz trzy, nieraz czterokrotnie w stosunku do tego, jakie było, nie wiem, pięćdziesiąt lat wcześniej. No i w tym mieście oczywiście to bogactwo nie porozkładane równo, więc ogromna grupa ludzi bardzo, ale to bardzo ubogich, nie mających nic. No i teraz oczywiście w takich kontrastach ekonomicznych między tymi, którzy mają wszystko i między tymi, którzy no, żyją gdzieś w jakimś skrajnym ubóstwie, no, bardzo był mocno postawiony temat ubóstwa Kościoła. No, bez tego się nie zrozumie Franciszka, bo wtedy się mówi o Franciszku w takich kategoriach, teraz mówimy o Franciszku z Asyżu, takiego trochę trzepniętego poety, który goni po łące i jest zakochany w ekologii, wącha kwiatki, a, a z wilkiem gada na co dzień. To zupełnie nie o to idzie. Znaczy, Franciszek wybrał radykalne ubóstwo, które było szacunkiem dla całego stworzenia także, Ale wybrał je właśnie dlatego, że, że ci wszyscy ludzie, którzy się znaleźli gdzieś głęboko na marginesie i żyli bez środków do życia, potrzebowali Kościoła, który jest ubogim kościołem dla ubogich. No to jest hasło papieża od samego początku jego pontyfikatu. No i ta, ta jego wrażliwość na ubogich jest idealnie taka sama właśnie jak w przypadku Franciszka. Myślę, że nawet do tego stopnia, że to tak teraz, tak mnie teraz nachodzi, ale myślę, że to jest od Ducha Świętego, że trudno mówić jest o własności Franciszka, papieża. To jest, myślę, wszyscy czytali już testament, to jest uderzające, on nie rozporządza żadnym majątkiem, bo, bo go nie ma, więc to jest dokładnie tak rozumiane ubóstwo, jak je rozumiał Franciszek.
Bo nic nie posiada.
Nie, że mam mało, tylko że mam nic. Albo inaczej, że wszystko, co mam, nie jest moje. No to i tego Franciszek uczył. To tu są oczywiście lepsi ludzie do dialogu na ten temat, ale, ale tak, to znaczy cokolwiek dostawał, od razu przekazywał. To właściwie niczego nie traktował jako swoją własność, tylko no w takim najlepszym duchu Kościoła, że te, że to, co Kościół ma, jest własnością ubogich, a Kościół zasadniczo jest tym, który w imieniu ubogich tym majątkiem zarządza. No to, to jest myślenie trzynastowieczne, może to jest nawet i myślenie, które trwa gdzieś tam dwadzieścia wieków w Kościele, tylko ono tak czasem wychodzi na zewnątrz, na, na wierzch, czasem gdzieś tam zapada <laughs> głęboko. Franciszek je na pewno wydobył z powrotem na, na, na powierzchnię.
Ten wybór imienia wzbudził także wielkie oczekiwania, kiedy Franciszek, Franciszek z Asyżu, modlił się w kościele San Damiano, usłyszał: idź i odbuduj mój kościół, gdyż popada w ruinę. I bardzo często po konklawe z roku dwa tysiące trzynastego komentowano to właśnie w taki sposób. Papież Franciszek ma zatrzymać rozpad Kościoła, popadanie Kościoła w ruinę. Na ile to się udało?
Na to to trzeba mieć perspektywę, myślę, papieża, żeby to powiedzieć, bo to trzeba mieć ogląd Kościoła jako całości. Są miejsca, gdzie Kościół jest w jakimś kryzysie, są miejsca takie, gdzie rozkwita. Są takie miejsca na świecie, gdzie rozkwita także dlatego, że jest Kościołem umęczonym. I więc myślę, że nie ma jakiegoś takiego wspólnego mianownika. Myślę też, że papież rzadziej używał słowa reforma od słowa nawrócenia. Czyli myślę, że on nie nawoływał do jakiejś zmiany zewnętrznych struktur okoliczności. Oczywiście tak, dokonał reformy kurii rzymskiej, ale dla, dla papieża na pewno ważniejszym słowem od reforma było słowo nawrócenie. Jest kilka odmian tego słowa, poczynając od nawrócenia misyjnego, pastoralnego w Ewangelii Gaudium, ale potem na przykład przejęte zresztą od Jana Pawła drugiego nawrócenie ekologiczne, a na koniec pontyfikatu nawrócenie relacyjne, które pada w trakcie synodu synodalności, więc Nawrócenie to jest słowo, które trochę idzie głębiej, bo ono dotyka przyczyn zła, które są w człowieku. I wtedy człowiek może coś z tym zrobić, kiedy się ma odwagę przyznać, że te wszystkie problemy, które się dzieją, także w Kościele, nie dzieją się dlatego, że są, nie wiem, chore, złe struktury zewnętrzne i są niezmienialne, tylko problemem, problem jest wewnątrz człowieka. Dopiero jak jest nowy człowiek, może tworzyć też nowe struktury. To jest raczej mało skuteczne prostowanie człowieka nawet najlepszymi strukturami. Więc papież bardzo dużo mówił w kluczu nawrócenia.
Takie ujęcie jego pontyfikatu koresponduje wprawdzie pośrednio, ale wyraźnie z inną tezą, którą słyszymy w tych dniach, kiedy podsumowujemy czas papieża Franciszka. A mianowicie, że po tym pontyfikacie nie pozostaje wiele konkretnych decyzji. Ale papież uruchomił mnóstwo procesów, na przykład proces decentralizacji Kościoła, których nie da się już zatrzymać. Papież dał pewne mocne impulsy. Nie tyle wydawał decyzje, nie tyle ogłaszał dokumenty, co ustawiał drogowskazy na przyszłość Kościoła.
Znaczy coś jest na rzeczy. On o tym mówił, że trzeba mieć do tego odwagę. To są takie jego wypowiedzi, że potrzebne jest takie męstwo, które uruchamia procesy, których końca sam autor nie zobaczy. No tak. Ale myślę, że on też miał taką zdolność wchodzenia w procesy, które zainicjował kto inny. No. Myślę w tej chwili o czymś, o czym niewiele mówimy w Polsce, nie, nie zauważyliśmy do końca tego, chyba, boję się. Mianowicie Jan Paweł drugi w Ut Unum Sint zwrócił się do naszych braci chrześcijan z innych kościołów o wspólną refleksję nad urzędem Piotra w Kościele. Jaka by mogła być wykładnia rozumienia urzędu Piotra, która by była jakoś akceptowalna przez chrześcijan wschodnich, przez protestantów, przez już czwartą tradycję, jaka jest, kościoły wolne.
Akceptowalna dla wszystkich.
No się okazuje, że wiele, wiele lat później z ogromnego materiału, który napłynął, no to właśnie teraz, chyba dwa lata temu, Dykasteria do spraw Promocji Jedności Chrześcijan opublikowała bardzo ważny dokument, który jest dokumentem roboczym poświęconym właśnie prymatowi Piotra w Kościele. No więc w tym sensie papież wszedł mocno w to dzieło, które gdzieś tam dawno zapoczątkował Jan Paweł drugi i chyba boję się, że większość <laughs> katolików zdążyła o tym zapomnieć, że on zainicjował taki ruch. A teraz Franciszek go w sposób bardzo twórczy podjął i znowu tak, że zostawił jeszcze miejsce dla następnych, bo dokument, który opublikowany jest dokumentem roboczym, a nie nauczającym. To nie jest dokument już magisterium, ale jest dokument, który pokazuje bardzo ważne linie interpretacji tego, kim jest Piotr, jakie jest jego miejsce, jak interpretować dogmaty związane z, z urzędem Piotra w Kościele. Niesłychanie ważne. I, i no znowu mamy to, że tak, zrobił to, co było dla, możliwe dla niego. Ktoś następny będzie kończył, ale proces trwa już, będzie trwał już kolejny pontyfikat, właściwie czwarty.
Ten pontyfikat rozpoczął się od wielkich, rozbudzonych nadziei na dialog z rosyjskim prawosławiem. Potem przychodzi wojna w Ukrainie. Siłą rzeczy ten dialog się załamuje. Z kolei z ust papieża wiele razy padają słowa kontrowersyjne, budzące spory. Często już o tym księże kardynale rozmawialiśmy. Zapytam inaczej. Co się papieżowi Franciszkowi nie udało?
Nie, nie, nie wiem, to chyba nie jest pora na, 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 na jeszcze na takie rozmowy. Ja myślę, że papież też był wielkim realistą, to znaczy on jedną ze zasad, z zasad tak zwanego dobra wspólnego, które sformułował, to, to, to była taka zasada, że rzeczywistość jest ważniejsza niż marzenia. Ja, ja wiem, że jak czytałem tę zasadę, ona jest oczywiście w Ewangelii Gaudium, to nawet miałem jakiś taki w sobie opór. Znaczy, ważne jest marzyć, nie? Papież też często się pytał, ale jakie jest marzenie? Młodych pytał, ale jakie masz marzenie? A tam twierdzi bardzo wyraźnie, że rzeczywistość jest ważniejsza niż marzenie, bo yy, kiedy odważasz się marzenie wprowadzać w czyn, ono zawsze gdzieś jest jednak przykrojone w realizacji. Nigdy nie będzie zrealizowane w stu procentach.
W stu procentach.
Nie wiem, wybudujesz dom, będziesz go remontował po kilkunastu latach, albo po kilku, to zależy, jak budujesz. No ale ten dom wybudowany jest jednak lepszy niż ten wymarzony, którego nigdy nie zaczęto budować. Nie da się mieszkać w planach architektonicznych. A w domu, w którym coś tam przecieka, albo nie wiem, okna są już wypaczone, jeszcze się da żyć. I yy, oczywiście, że były jego bardzo ważne idee, postulaty, które pokazywał, które się spotykały z, z różnymi reakcjami. Nie wiem, no całe ostatnie cztery lata procesu synodalnego yy, wzbudzały wszystkie możliwe reakcje, od entuzjastycznych po bardzo nieraz zachowawcze i krytyczne, nieraz wynikające też z niesłuchania do końca tego, co on mówi, czy z niezrozumienia tego, co proponuje. No tak, ale Rzeczy się działy i to, co jest rzeczywistością, jest, mówi papież, ważniejsze niż marzenie.
Kiedy czyta się podsumowania pontyfikatu papieża Franciszka w ostatnich dniach, a nawet słucha wypowiedzi nie tylko dziennikarzy, ale też zwykłych wiernych, odnoszę wrażenie, że dominują dwa określenia. Pielgrzym nadziei i papież miłosierdzia. Ja wiem, księże kardynale, że to jest pytanie z serii kogo kochasz bardziej, mamę czy tatę? Ale zapytam, bardziej pielgrzym nadziei, czy jednak papież miłosierdzia?
Jedno jest nierozerwalne z drugim, bo on wytłumaczył nadzieję w tym ostatnim roku, kiedy nas zaprosił do jubileuszu, wytłumaczył tekstem z listu do Rzymian, że nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego. Czyli mam nadzieję wtedy, kiedy mam doświadczenie, że jestem kochany. Jak, jak nie mam doświadczenia miłości, to już nie mam nadziei, no bo na co? A to doświadczenie miłości, które my mamy ze strony Pana Boga, zawsze jest miłosierdziem, bo można się tylko dziwić, że Bóg takiego dziada kocha i, i że ma na niego jakąś uwagę i że jakieś oczekiwania traktuje po partnersku. No, miłość Boga do nas zawsze ma postać miłosierdzia i te dwie, te dwie rzeczy się ze sobą absolutnie schodzą. Oczywiście się schodzą w Bogu, który jest miłosierdziem i który jest taką właśnie miłością, która nam pozwala mieć nadzieję także w stosunku do nas samych. Tak.
Z pewną nieśmiałością wejdę w rolę kaznodziei i powiem tak. Jest jednak coś opatrznościowego, że w dwa tysiące trzynastym roku kardynałowie wybierają innego kardynała z biskupim mottem, w którym mowa jest o miłosierdziu. Spojrzał z miłosierdziem i wybrał. Fragment z tekstu świętego Bedy Czcigodnego o powołaniu Mateusza Celnika. Jest w tym coś pięknego.
Nie wiem, czy kardynałowie wiedzieli akurat, jakie ma motto Bergoglio.
Dlatego mówię o opatrzności.
Tak, natomiast my chyba zostaniemy z tym tytułem jego książki bardzo ważnej. Akurat książka to nie jest dokument nauczania, ale, ale książka bardzo ważna, że Il nome di Dio è misericordia, tak? Znaczy imieniem Boga jest miłosierdzie. I to jest y, bardzo piękna kontynuacja. Myślę, można prześledzić to, ten zachwyt y, miłosierdziem w Bogu można prześledzić od Jana dwudziestego trzeciego przez Pawła szóstego. Paweł szósty, tak jak kończył sobór, to mówił, że, że właściwie działanie Kościoła jest określone, jak ma, ma za paradygmat, mówił, ma starą historię o Samarytaninie. To, to jest bardzo piękne. Potem jest wielki pontyfikat Jana Pawła drugiego, zapatrzonego w miłosierdzie Boga, Dives in Misericordia. I, no i jest Franciszek, który wchodzi właśnie w, W tę medytację nad Bogiem, nad tajemnicą Boga, który jest miłosierny. Więc to jest piękne, bo każdy z nich robi to na osobisty sposób, a jednocześnie mamy takie poczucie, że jesteśmy w jednym nurcie jakiegoś nauczania ważnego o Bogu, takiego nauczania, które jest odpowiedzią no, na dramaty straszne, niewyobrażalne dramaty ludzkości w wieku dwudziestym. Nie? Jest jakaś odpowiedź ze strony Boga na to, co człowiek człowiekowi robi przez całe stulecie. Jest, jest odpowiedź Boga. Szokująca. Jest miłosierdzie.
Ksiądz kardynał będzie na konklawę debiutantem. Nie jestem dziennikarskim kamikadze i nie będę pytał, na kogo ksiądz kardynał zamierza głosować, ale zapytałbym o coś na kształt portretu pamięciowego przyszłego papieża. Jakiego papieża potrzebuje Kościół po Franciszku Anno Domini dwa tysiące dwudziestego piątego?
Nie, nie wiem, to konklawe się dopiero zacznie. My na razie spotykamy się i rozmawiamy. I każdy z nas się modli, każdy z nas ma jakąś znajomość Kościoła, jego rzeczywistości. Myślę, chwała Bogu, że jesteśmy po dwóch sesjach synodu biskupów, więc mogliśmy na synodzie, to zawsze ma się ten ogląd możliwie bardzo szeroki Kościoła, właśnie nie tylko tego, który sami znamy z własnego doświadczenia. Więc teraz pewnie jest to najważniejsze, żeby się wzajemnie trochę posłuchać, a potem zobaczymy. No. Nie, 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 nie ma wątpliwości, że potrzebujemy papieża, który odnajdzie się bardzo dobrze w, w, w tym, jak Kościół się opisał na Soborze Watykańskim drugim. To wszyscy papieże, których znamy, no ja jeszcze nie, nie pamiętam osobiście, ale pamiętam już z dobrych wspomnień bliskich Jana dwudziestego trzeciego, więc ci wszyscy papieże tworzą jakąś bardzo ważną linię. Sobór był jednym wielkim pytaniem o Kościół. Zaczynał się od tego pytania o Kościele Święty, co mówisz sam o sobie. Coś bardzo ważnego ten Sobór o Kościele powiedział. Nie dla samego Kościoła, tylko także o Kościele w świecie. No a my jesteśmy od tego Soboru już sześćdziesiąt lat. To znaczy, że już dwa pokolenia przeszły. No i teraz te następne muszą się, tak myślę, to dopiero tego Soboru nauczyć. A tymczasem dzisiaj jest dość łatwo też o taką krytykę Soboru no, ze, ze strony ludzi, którzy chcieliby Sobór oskarżyć o wszystkie przestępstwa ludzi Kościoła po Soborze. No ale to, to jest bardzo uproszczona jakaś logika i e, No, tu, tu trwa debata, to przecież nie, nie mówię czegoś nie, nie, niezwykle odkrywczego. To także w pols- polskiej dyskusji nad Kościołem to jest temat numer jeden. Ostatecznie gdzieś, nie, chodzi zawsze o sobór. Więc tu będzie potrzebny papież. Franciszek był pierwszym papieżem, który nie był ojcem soboru w żadnym wymiarze. Benedykt był ekspertem teologicznym na soborze. Oczywiście Ojciec Święty Jan Paweł drugi był cały czas ojcem soborowym, więc też się tu sytuacja zmienia. No ale na pewno tak, potrzebujemy kogoś, kto znowu właśnie zapewni jakąś twórczą, ale też piękną kontynuację w Kościele.
Księże kardynale, bardzo dziękuję za rozmowę. Kto może, niech się modli za kardynałów, elektorów. Już za niedługo usłyszy, kto może się modlić, kto chce się modlić.
Każdy może. Każdy może.
Już za niedługo ksiądz kardynał usłyszy, jak my wszyscy, extra omnes, tylko ksiądz kardynał będzie wewnątrz Sykstyny, a my na zewnątrz.
Co mam na to powiedzieć?
Pozostawiamy to bez komentarza i żegnamy się z naszymi widzami. To było specjalne wydanie Balansu Bieli, prosto z serca wiecznego miasta. Do zobaczenia w kolejnych programach i pamiętajcie, można nas cały czas oglądać w internecie.